Elo, elo, dzisiaj sobie gramy w piątek trzynastego. Z tej strony Kapitan Bladii, jest ze mną Plaga, maxplaier, Admiros i Paveł.
Hejo!
E, siemano, siemano.
Yo, yo, siemanko.
Siema.
I dzisiaj sobie zagra Max, groźnym mordercą, mordercą numer dwa,
Jest!
Jest, jest.
tym, którym Paveł nie potrafił grać. On jest trochę trudniejszy do ogarnięcia, dlatego będziemy mieli większe szanse, ale Max jest za to bardzo dobry, więc on też będzie miał jeszcze większe szanse.
Tym mniej O P. Eee, znaczy ja wiem, że jestem bardzo dobry.
Więc prawdopodobnie uda nam się uciec.
Nie. Raczej nie, ale zobaczymy.
Ale Paveł, no żeś tak trochę słabo pograł, bo ja w sumie nudziłem się na poprzedniej rundzie.
<laughs>
<laughs> Zobaczymy, jak Max gra.
O, co ty, to była dobra runda.
Chociaż nie, Max to dłużej gra, ale...
<laughs> O, inna grafika loadingu, ale słabo.
U mnie y, to były emocje na wysokim poziomie.
Mmm.
Ej, no właśnie nie wiem, tak wy tak krzyczeliście, denerwowaliście się, ja w ogóle ledwo chodziłem przecież.
No i co, ale i tak strach był.
Nie no, mnie prawie w tej wodzie żeś złapał, ej.
Tak?
Ziom.
O
No, strach się
No!
kurczę.
bać.
Strach się bać.
Byłeś zaraz za mną przecież, no chłopie.
No,
No, ja dostałem dwa
Ale
no cały
razy z siekiery,
A ja
czas, nie cały czas
także wiecie.
już sprinta nie miałem.
byłem.
Nie wiem, jak ja przeżyłem.
trzeba przyznać, że najciekawsza gra i tak jest jako morderca, przyjemność przede
Tak, dokładnie.
<laughs> Przyjemność
wszystkim.
To jest.
zabijania.
No,
<laughs>
Przyjemność zabijanie.
to jest jednak fajne.
No nie.
Zobaczymy, zobaczymy, co tutaj uda mi się wyrzeźbić.
Albo się nie uda.
Mmm.
Buhuhuhu.
Drodzy,
Hiking Heaven!
<laughs> Bo się nie uda.
drodzy ludzie!
Digging's Heaven.
Tylko nie zabijaj tej w różowym!
Wszystko! I spacerowała
Mama kazała mi was zabić!
O, to, to tak.
sobie laseczka.
Była sobie laseczka.
I nagle
O nie.
To jest ta, co ma jeden...
Były sobie.
I mój!
niespodzianka!
Ogólnie to jest, to jest ta, co ma jeden inteligencji.
O kurcze!
Ona jeszcze wróci w jakimś D L C, zobaczycie.
No ale ona jest, tylko
Jeszcze wróci.
Ona jest chyba nawet.
to jest właśnie...
Jest do wyboru?
No na
Tak.
Tak.
osiemnasty poziom trzeba mieć, żeby ją...
A, umie umiera, ale żyje, nie?
No co ty gadasz?
No tak, to jest ta, co ma jeden inteligencji, co chciałem nią
Wtedy.
Ach, aha!
zagrać. To
Dlatego ma
Ha.
jest ona.
jeden.
No
<laughs>
To jest ta, co nie ma inteligencji, no spoko.
to ładnie. No to pięknie.
A teraz gram tą, co ma dwa inteligencji.
Widać, nie? Tyle razy już się dała nabrać.
Dobra, Admiros, rozmnożyć się, przeszukać teren, na szybko.
Dobra, zobaczmy, zobaczmy.
Tak jest.
Co my tutaj mamy?
Dobra, mam tego. Yy, mogę dać sygnał.
O! Zgadnij, co mam.
Wait, what the fuck?
Klucz do samochodu.
O, karabin maszynowy Admiros znalazł.
Ta, już? Ale fajnie.
Wow, A K czterdzieści siedem!
Ty, nie
Dobra, chodź.
No,
Jezu, jak
straszcie mnie.
nieźle.
ona głupia jest!
Nóż
Nie straszcie
O nie.
znalazłem.
mnie tutaj.
A co robię nożem?
Możesz
Ej, Admiros,
Możesz się zadźgać.
uciec ode mnie szybciej.
Admiros, patrz na to, chodź tu, pokażę ci taktyczne zagranie, patrz na to.
<laughs> Boże, se żyły pociąć.
Boję się, no.
Jak cię złapię, jak cię złapię, to możesz
Jo.
Taktyczne.
ten.
Bladii! Uciekajmy!
Jezus!
Już?
Co on zrobił? Pokazał mi tak taktyczne zagranie. W sumie, w sumie jest taktyczne w pewnym sensie.
Jest taktyczne, mega.
Ej, no patrz, no nie mogę tego...
What the hell?
E.
Nie umiem otworzyć.
Chodź, spadamy. Ej, czy tam leży kanister, czy mi się wydaje?
Gdzie? Gdzie lubisz?
Co to te czerwone takie jest?
Co to jest?
Co to jest czerwone? To jest leżak? Nie, to jest leżak.
A, leżak, co ty, kanistry
Dobra, <laughs> chodź, idziemy
Tam mamy.
są w środku.
stąd.
Chodź tu za mną, chodź, chodź.
To jest szafa, nie.
Poszukajmy ten domek.
Dobra, Admiros.
Musi tam coś być.
Pamiętaj, że Max jest najbardziej taktycznym graczem ever, więc musimy...
Chodź sobie odpoczniemy tutaj spacerkiem troszkę.
Ja taktycznym graczem, no proszę was.
To lepiej postać w miejscu, szybciej się odradza.
Praktycznym, praktycznym!
Praktycznym, no właśnie.
Praktyczny gracz.
Ej, ej.
To zrobić na cicho.
Ej, tu nie ma takie bez sensu.
Dobra, chodź, dobra, koniec tego.
<laughs> Ej, Bladii, ej, powiedz, Bladii, proszę cię, powiedz tekst w stylu Admiros, słuchaj, mamy w chatce kanister do zrealizowania.
Chcecie to zrobić na cicho?
<laughs> Admiros, mamy w chatce kanister do zrealizowania. <laughs>
<laughs>
Do zrealizowania.
O rany.
A o co chodzi z tym tekstem?
No.
Że co?
No proszę cię.
Ja też nie wiem, o co mu chodzi.
<laughs>
Chodzi o to, że y, Karolina Gieraj, przeróbka i na Paydayu tak powiedzieli, że mają wielkiego drilla do zrealizowania.
No wiem.
<laughs> No.
Ej, słyszysz, coś tu jest nie tak.
Nie, nie.
O nie!
Żegnaj!
Cześć!
Nie! Nie ten przycisk!
No cześć!
Nie ten przycisk! Stop!
A, a,
Nie ten przycisk.
Stop!
jogging!
Wracać tu!
Ej, słuchajcie, ej, słuchajcie, najlepszy motyw teraz.
Uciekaj stąd!
Żegnaj!
Nowe gnojki!
Dobra, nic się nie stało, nic się nie stało.
Ej, w ogóle co ja zrobiłem? Zamknąłem okno zamiast ten.
Zamiast wyskoczyć.
A!
<laughs>
E, weź, weź ją!
Wy małe gnojki, wracać tu!
Weź Bladiego, weź Bladiego!
Weź
Uh.
O, o,
Admirosa, Admiros jest smaczniejszy!
Aaaa!
oła, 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 oła!
Wracaj tu!
Nie, nie, nie,
Ja powiem tyle, ja biegam z patelnią, także uważaj.
Chodź daj!
Z patelnią.
Chodź tutaj!
nie, nigdy mnie nie złapiesz!
Serio?
No chodź tutaj,
O
O,
yeah!
kurde, ale masakra.
Ej, gdzie wy jesteście? Gdzie was goni?
<laughs> nie!
Bang!
Oh my god.
Ale masakra.
O nie.
Jest!
O.
Myślę, że to już po Admirosie.
Pierwsza ofiara!
<laughs>
Co jest?
No co ty?
Zginąłeś, Admirosie?
Zginąłeś?
Zginąłem trochę.
Pierwsza ofiara!
Przez twoje taktyczne zagranie.
<laughs>
No ogólnie
Cicho.
<laughs>
faktycznie w środku był kanister do zrealizowania.
Aha.
Naprawdę był kanister do zrealizowania?
Naprawdę był do zrealizowania kanister.
Nie szkodzi.
Mam patelnię, mogę cię obronić.
Już tam nie wracamy. Ja mam siekierę, panie Pawle.
A ja mam patelnię.
Ale to była akcja, ty. Otwieram
Są jakieś
Zróbmy
ten...
spotkanie.
jajecznicę.
Czemu wy drzwi w ogóle nie zamknęliście?
Hmm.
No właśnie chciałem, ale Admiros stwierdził, a zostawmy otwarte.
Ja to, ja to normalnie otworzyłem drzwi. Dzień dobry.
<laughs> A ja w ogóle, ja chciałem po Max przez okno wyskoczyć, a po chwili
<laughs> Dzień dobry.
Widziałem, że zamknąłeś.
zamknąłem je. <laughs> Co nie, że w przeciągu nie było.
No tak.
Ty, ale tym sensem was w ogóle nie widzę, ej.
Bo już przeziębienie.
A widzisz, nie jest łatwo.
Well, what the hell?
No.
No ale dobrze się regeneruje szybko.
O rany, czekaj.
Halo, halo, panowie.
I panie, ja jestem panienką teraz.
Ej, wiecie, że można mieć gałązkę? I gałązką z ogniem można chodzić?
Aj, panie.
I straszyć jak niczym
Tak?
Uuu.
wilki?
O?
Tak?
Ej, bez jaj, znalazłem strzelbę, ale beka!
What?
Da!
Nie!
Tak, znalazł.
I to stanuje.
Dobra, motherfucker.
Ale nie zastrzel mnie.
No
No chodź, chodź,
Ja mam patelnię.
właśnie, zastrzel Pawła.
chodź, hona solo, hona solo, proszę bardzo, hona solo.
Ciekawe, czy się da.
Co to jest gałązka?
Ej, zaraz strzelę do Pawła.
<laughs>
Hona solo!
<laughs> Panie Pawle.
Sprawdź, czy działa.
Panie Pawle, chodź na so, chodź strzel, strzelę w ciebie.
Chodźmy na solo. Ja mam patelnię.
Ej,
Hmm.
Jak mam patelnię, serio?
zarąbię Pawła, się skończy.
O.
<laughs> Ej, nie mogę was znaleźć, nie?
Ale patelnia jest O P, więc uważaj.
Te. Teraz się okaże. Ja mam maczetę.
Dostań, dostaniesz maskę.
Machete.
Ja mam machete! W ogóle że możecie mi ten, strącić
Paweł, idziesz za mną? Chodź tutaj na chwilę.
A nie wiem, gdzie ty jesteś.
maskę, nie wiem czy wiecie.
Paweł, chodź tutaj. Tutaj jestem, głupcu.
Nie widzę.
No idźcie, to masz mapę!
Głupco!
A,
Ziom!
O.
faktycznie.
<laughs>
Paweł!
I coś mogłem zrobić z scyzorykiem.
Gdzie wy jesteście?
Moment.
O rany.
Fajnie jest, że jak się, jak się spektatuje, to można wyłączyć całkowicie H U D i tylko sobie oglądasz jak film.
Poczekaj, bo się zmęczyłam.
Tak.
No.
No.
To, to jest spoko opcja.
Ja, tak? Aha.
No.
Można, można tak.
Dobra.
Jestem.
Chodź tędy, panie Pawle.
Dobrze. Ach.
Nie macie coś do auta już?
Zamknął okno.
Nie, nic nie mamy.
Kurde.
Paweł! Dobra, Pawła nie obserwuję, bo on robi jakieś dziwne akcje.
Co on robi?
Paweł, chodź tutaj, jest sprawa. Musisz to...
Pa pa Paweł dobry ziomek.
Wyteguj to. Chodź tu, wytegować musisz to.
<laughs> Macie tu kanister do zrealizowania.
Sam jesteś kanister do zrealizowania, to jest karabin.
Co wytegować?
Eee, Maxu?
Tak?
Nie ma karabinu maszynowego.
Dobra, chodź. Tędy.
Co się stało?
Wiem, że tu jesteś.
Czemu ja mam nosić?
Chodź.
Ogólnie Paweł, ja bym nie ryzykował, bo
Co? Widzisz mnie?
Co to jest?
Paweł, chodź.
to się może źle skończyć.
Nie twerkował?
Czy ty mnie, plaga, gdzieś widzisz?
Tak.
Niemo- niemożliwe.
Co tu się dzieje?
Możliwe.
Idę.
Okej. Okej.
Coś tam dzieje?
Hmm.
Dobra, panie Pawle, powiem ci tak, wyteguj to to.
<laughs> Wyteguj to.
Wytegu.
Chłopaki!
Chodź tu tu.
Chłopaki!
Panie, panie Pawle, wyteguj tutaj.
On wchodzi do mojego domku!
Idę.
Wiesz, co masz robić? Tutaj masz wytegować.
Tak, tak. Już wiem. Poczekaj.
O nie.
Chwilę.
Dobra, ty...
O nie.
Gdzie ty jesteś?
O nie. O nie.
Co robi ten? O!
Chłopaki!
Ej, ten twój perk, plaga, ci działa, że, że czasami cię ten sens nie wykrywa.
No i dobrze.
Wow!
Ej, czekaj, jak to się robi?
Ale i tak wiesz, gdzie jestem.
A, tak się to robi.
No właśnie nie wiem, nie widzę cię.
Kurde.
<laughs>
To jest problem.
Hmm. Troszkę dziwnie pływ...
Pływu, pływu.
No, tak jakbyś...
Dzięki,
Yy...
Aha, i Jezus Maria.
Admirosku.
Przepraszam.
Się dopiero uczę.
Właśnie, Admiros, możesz nie zdradzać naszych miejscówek, bo tak
No ale
Ten.
No.
troszkę się zbagowało i chciałem to powiedzieć, co
trochę...
Hmm.
nie, bo...
Plaga, ty pływasz?
On nie pływał, tylko tak jakby wisiał w wodzie i
Czy ty
No.
się przesuwał.
pływasz?
Eee, nie pływam.
Fajne.
Czy ty pływasz?
Ty, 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 ty. O nie.
No ale ten perk, ten perk jest dobry, muszę przyznać ci, plaga, że ten perk
Paweł, jak ci idzie?
Mhm.
jest dobry.
Dobrze. Otwórz mi drzwi, frajerze!
Wytegowałeś to? Wytegowałeś to?
Tak.
No, masz fartę.
Ale mógłbyś otworzyć mi drzwi? Albo nie, dobra.
Nie, nie mógłbym.
To jest Bladii, jebnij jego. <laughs>
<laughs>
Sam jesteś tego, jego.
Serio.
Ej, co to się stało, Admiros, widziałeś to?
Jak się zdradzają, nie?
No, Admir...
Nie, że...
Paweł.
Yy, widzę, ale to widzisz, właśnie takie coś się dzieje z tobą.
O kurde, dobra.
BUM!
Ale nie, chodzi mi o to, że on był zaraz za mną, rzuciłem
Suwa się, suwa się, suwa się.
Ja już nie mogę
Oh shit,
petardy i se poszedł.
biec, nie?
nie!
Jebnij mu!
Chodź tutaj, frajereczku.
Ło? Nie, nie widziałem.
No podejdź tu, no podejdź tu.
Obserwowałem.
<laughs>
A, tchórz. <laughs> No ja mam to jest...
Ej, Maxu, jak widzisz petardy, że leżą, leżą, to co u ciebie się dzieje?
O cholera.
Eee, nie zauważyłem.
Teraz, Bladii, teraz!
O co się...
A, to git.
No chodź tutaj, no nie chcę, bo nie chcę spudłować.
Dezintegruj go!
A, to jest oszustwo! On się teleportuje!
<laughs>
Bladii.
O!
Brawo.
Motherfucker!
Sobie idę.
Dobra, trafiłem w niego, teraz uciekaj,
Jak on...
O ty!
ma!
Ogłuszyłeś mnie!
Co się stało, jak cię trafiłem?
Ładnie.
O, ogłusz... Lekko mnie ogłuszyłeś.
I co, jesteś teraz jakieś...
Ej, tu leżą moje zwłoki, Bladii, zobacz.
No musiałem E ciskać, żeby się odgłuszyć.
Aha.
Ale powiedz mi teraz, jest coś takiego, że
Aha.
O.
jesteś wolniejszy, czy jak to wygląda?
Ja nic nie widzę tutaj, to jest tak ciemno.
No nie, no przed, przez chwilę po prostu nie mogłem się ruszać, tak? I może macie szansę?
Tylko tyle.
To tu się
Tak.
No to, no to faktycznie.
odwala.
Po byku, nie?
Ale sądzę, że jakbyś mnie walnął z bliższej odległości, mógłbym upaść. Hej! O, patrzcie, zwłoki Admirosa, jak fajnie!
Tak, ja sobie tutaj leżę.
Chodź tutaj! No chodź!
Ale piękny strzał za milion to był.
No chodź!
Ja cię kręcę.
Aaaa!
<laughs>
Może o kamień spróbuj.
A nie!
O co?
Nie ma okami!
Co robisz z zwłoką Admirosa?
O, jakiś nowy perk.
Poczekaj.
Uuu.
O, jak mi ból się zrobił brzydko.
Wow! Friend, friendly content.
Uuu, operacja plastyczna.
Dobra, planie Plago.
Rację.
Ogólnie jest sprawa, że tam jest auto, ja już mam generator i trzeba go zamontować do tego auta.
No wiem. No to go auto.
<laughs>
A, tutaj spectate, dobra.
Tylko tak delikatnie, bo on gdzieś tu się czai.
O, bliźniaczki.
Na pewno.
Co tu się dzieje?
Bliźniaczki.
<laughs>
No.
<laughs>
Co tu się kurna dzieje?
Co my tutaj mamy? O, wolę tą broń zdecydowanie.
Hmm.
Bez sensu, to była lepsza.
Hmm.
Nie była.
<laughs>
Ja sobie zobaczę w ogóle options, key mappings.
Hmm. Gdzie wy jesteście? Bladii gdzieś uciekł. Nie mógł dale...
Nie ma nas, ziom.
Nie mógł daleko
Bo
Nie ma
uciec.
ogólnie jak wejdziecie w tryb walki, to prawym przyciskiem myszy się blokuje, a lewym się atakuje.
racji.
O!
Ale ciekawe, czy można zablokować na przykład
Aha, dobra.
Możesz...
złapanie przez Jasona. Chyba nie.
A nie wiem, można dodżować ogólnie.
To jest
Ale czekaj, jak wchodzisz w
Dodge A D S.
nieblokowalne.
tryb walki jakiś?
Pod C.
Dodżować możesz A D S, ale to nie wiem, czy to chodzi o jakieś po prostu uciekanie, czy po prostu można dodge'a zrobić takiego
Pod C.
Ty no, gdzie wy jesteście?
prawdziwego.
Nie mogę was znaleźć.
Pause, escape, use ability, coming soon.
Hmm.
A jeszcze będą jakieś abilities tutaj, zdolności.
Ta, na pewno, na pewno.
Ło.
Dobra, szukaj kluczy. Znalazłeś coś?
Coś szukam, ale... Nic nie znalazłem, ziom.
Ej, bliźniaczki robią dzisiaj imprezę na chacie, wbijać.
Ej, w ogóle czy mi się tylko wydaje, czy te postacie uciekinierów są różne też, jeżeli chodzi o umiejętności biegania i tak dalej?
Tak, panie
One
No są.
Pawle.
tak, oczywiście.
Też są? Dobra.
O!
Okej.
Ta, ta, ta murzynka ma najwięcej
Hy.
No mówiliśmy o inteligencji na przykład.
staminy.
Aha.
Też inteligencja, tak.
Inteligencja, ja nie pytam o inteligencję, to jest nieważne.
To jest ważne, bo jak chcesz naprawić samochód, to potrzebna jest ci inteligencja.
<laughs> To nie jest ważne.
Nie potrzebuję inteligencji.
Kurde, chyba wiem, co wy robicie.
<laughs>
Robię na pałę wszystko. Także wiesz, no.
Jak tam, Plago?
E, nic dalej. Strasznie słabo, wiesz, znalazłem tylko petardy.
Nic dalej?
E, scyzoryk. Chcesz tego
Maczeta.
Scyzoryk, scyzoryk.
sobie weź.
Max, czy ty ich...
Wezmę maczetę. Tu masz siekierę, masz, jakbyś chciał.
Co jest?
Mam maczetkę, no.
Nie, właśnie się zastanawiam, gdzie ty jesteś, Max, bo tak długo ciebie nie było przy nich.
No ja, ja próbuję tutaj ten.
Ej, tutaj masz tą krótkofalówkę.
E, uważaj! Uważaj!
Próbuję ich tutaj znaleźć.
Trochę dziwne, bym powiedział.
<laughs>
O, jak miło, że zostawiliście otwarte drzwi dla Jasona.
Co tu się dzieje?
Tacy jesteśmy już.
<laughs> Jesteśmy już.
Stali my.
Ta, tacy z nas fajni ludzie.
Jak milusio. Hej!
Hej.
No, dzień dobry.
O nie! Plago!
Eee,
Plago!
E, serio?
Podaj mi swoją rękę!
rannyga!
O Boże, jaka umiejętność beznadziejna.
Podaj rękę.
<laughs>
O rany.
O, rany, rany.
<laughs> Zostawiałem ze sobą petardy.
<laughs> Żeby wiedział, gdzie mamy biec.
Jestem, nie.
Żeby wiedział, gdzie biec, nie?
<laughs> Żeby wiedział, w którym kierunku biec.
Pogubi się, zobaczysz.
No, no, no. Nie, te petardy nic wam nie dają.
To co one robią u ciebie na ekranie?
Ale to nam da.
Nie wiem, co one robią.
Tylko hałas?
Akrakadabra! No to
Zwabiacie mnie tylko.
<laughs> Dobra.
teraz już będzie zmylony, także.
O nie.
<laughs>
<laughs> Nie będzie wiedział, co się dzieje.
Po prostu mnie zwabiacie, nic więcej.
Ale fajnie wtedy jest, wiesz, bo możecie się wtedy spotkać razem.
A gdzie... Gdzie wy mi uciekliście, chamy jedne?
<laughs>
Hmm.
Uff, ale masakra, co nie?
<laughs> Znaczy ta teleportacja w ogóle taka dziwna trochę, taka, taka...
No.
Wiesz, stoisz, ukry ukrywasz się, a nagle przed twoją twarzą się nagle pokazuje pyk.
<laughs> Jestem... Jaki...
Ej, w ogóle da się tu... Halo, halo?
No.
Tak?
Halo, halo?
Czy mnie słychać w grze, jak mówię teraz? Halo, halo?
No, słychać.
Okej.
Oczywiście, słychać cię.
A chciałbym coś napisać na przykład wam, jakąś y, podpowiedź w stylu uwaga za tobą.
Nie, nie wolno tak.
Chyba, chyba się nie da, wiesz.
Nie wolno? O, to szkoda.
Pewnie możesz tylko ze zmarłymi czatować.
Właśnie nie wiem w ogóle.
Kurde!
Wait, what the fuck?
Kurde.
Ej, pogubiłem się już, nie?
No zobaczmy, czy w ogóle da się czatować. Ja
Dobrze!
Biegnij, biegnij. Biegnij, maleńka, biegnij.
Okej, tam jest.
<laughs>
Mm, back,
Nie,
Run for
interaction, tak?
nieładnie.
your life. Run Forest.
Run Flores.
Use small item,
Forest.
<laughs> Nie, ale ten, ten Jason jest naprawdę trudny.
large.
To muszę, jak, jakby było
No.
Jest trudny, ale jest, ale jest taktyczniejszy, dzięki temu są...
wie... Ale przynajmniej macie szansę i to jest dobre
No, to jest
No.
właśnie.
No właśnie, jest wyrównane, jest
fajne. Na mniej,
Tak, to, to jest dobry balans, jasne.
wyrównanie.
na mniej ludzi jest lepiej, nie?
Aha, aha.
Hmm.
O nie.
Serio? <laughs> Wybiegłeś zaraz na mnie? Nawet nie wiedziałem, że tam jesteś.
Kurde, ale jesteś ten.
Lo.
<laughs> No, widzisz? Mogę wziąć bardziej inteligentną laskę.
No, mógł.
No to dupa.
Uciekaj!
O!
<laughs> Jaki?
Ładnie!
Co zrobił?
Żegnaj!
O!
<laughs> Ale go załatwiłem!
Zabił go?
Ale on wstanie!
Ale mnie...
Frajer!
On wstanie!
Ale mnie dziabnął, ty!
Ale go diabłem!
Czym go dziabnął?
Z maczety go
Ale go dziabnął maczetą.
A z maczety, dlatego tyle dostałem
robłem.
O!
obrażeń.
A co?
Masakra.
No bo od razu padłem, nie?
No od razu, wiesz, tak, tak ten...
No mówię, ale go trzasłem z maczety, ja cię kręcę.
Tak pomyślał chwilę i upadł, nie? Wiesz.
Taktyczna maczeta, ej, ej, dobra, dobra.
Co się
Profilaktyczna.
To było, no!
stało?
To było mocne. No, bladii, to ci wyszło.
O nie.
Gdzie ty jest?
Już czujesz ból w plecach jeszcze.
O, zobacz na moje plecy, kurna.
Naprawdę długa rozgrywka się szykuje.
Spokojnie, no oni tam dwadzieścia minut mają, żeby przeżyć, więc...
O nie.
<laughs>
Więc to już troszeczkę minęło, więc zaraz będzie koniec. No cześć.
O, dzika walka. Jo.
Tyry, ty, tyry, ty, tyry, tyry, ty, tyry.
O, cześć! Kurde, nie w tą stronę uderzyłem!
Serio? Nie widziałeś mnie?
Nie, nie widziałem cię.
Aha.
Plaga jakie tam.
Plaga, kurczę, uciekł, a plaga był przy tobie i uciekł ci.
<laughs> Uciekł?
Tak.
Znaczy w sensie z mapy? Nie.
Y
Nie, w sensie nie znam.
Nie, no coś.
Myślałem.
Nie, nie, ale ten, jeszcze nie. Weź, ka weź kajaka, tak.
Kurde, nie wyszło.
Ogólnie ja miałem...
No niestety. Dobra, rozwalę ci łeb, pozwolisz, nie?
O!
I boing!
Hmm.
O, ja cię kręcę.
Wow! Co to było w ogóle?
Ale fana, fatalnie.
Jak to mu łeb rozwalił?
No, rozwalił mi łeb.
Normalnie odpadł mu.
Yeah!
Rozwalił mi łeb. Nie miałem jak już ten.
O nie.
Tylko...
Ogólnie ja miałem kluczyki w tej rundzie.
To,
Tak?
Więc moje, moje zwłoki to wiecie.
aha, no pamiętam, no.
To czemu nie wspomniałeś, że masz kluczyki?
No właśnie, dziesięć,
Mówią, mówią.
Mówiłem o tym.
Ej!
dziesięć razy przy...
Co tu się dzieje? Boże!
<laughs>
Nara.
Boże! <laughs>
Tylko jeszcze akumulator i byśmy uciekli, co nie?
Wracaj, tak, jaki śmiech mordercy w ogóle, słyszysz go?
Chodź tutaj!
<laughs>
Plago, ale nieźle go zwodziłem, co nie, że cały czas mogłeś uciekać.
Taki, taki, taki japoński morderca.
O to, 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 to!
No, no, no.
O!
Dałem ci tyle czasu, Plaga, że spokojnie mogłeś wszystko zrobić.
<laughs>
Da, na pewno.
Masmacha na mózga.
<laughs>
Masmaka na mózga.
Hello!
Daj mi spokój.
Ja bym biegł na twoim miejscu. Ja bym biegł,
Dogadamy
Daj jej
naprawdę.
się jakoś.
spokój. Ej, weź ją wrzuć.
Jak chcesz się dogadać?
Kucnij, kucnij!
Woo!
Jak jest przed tobą, to kucnij!
Ej, no come on!
Ej, wrzuć ją może na generator i spal prądem, to było fajne.
<laughs>
Nie.
To było fajne.
Nie, nie zamykaj, nie zamykaj, nie zamykaj.
Nie podoba mi się. No co ty robisz, głupia babo?
Patrz! No łapią! No.
Na generator z nim!
Łapią.
O, ej!
Wow!
O ty!
Nara, frędzlu.
O, miała kosę.
Nóż mi wbił w szyję.
<laughs> O, zamknięte
Ah!
Pożałujesz tego.
drzwi.
Już mi wbił szyję, ale idę dalej. No.
Pożałujesz tego. Zostałeś, zostawiłeś otwarte drzwi, dobra.
To jest ten.
A, czyli ogólnie te itemy, te scyzoryki, to jest jak cię złapie, to używasz tych małych
Tak.
No.
Tak, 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 tak.
przedmiotów.
A, dobra.
A, się wyjaśniło troszeczkę.
Słuchajcie, bo to... Ej, ja rozumiem, o co chodzi z tym Jasonem, to jest Jason Statham.
Jason Srayson.
To jest ten, to jest Jason Statham z tego transportera.
Na pewno. Tylko maskę
No, jasne.
No.
założył.
Jason.
Tylko maskę założył, dlatego on tak wszystko przeżył.
Auto zgubił. Zdenerwowany jest.
Ha! Nie, nie było cię tu.
Co on robi?
O, ty chamie, nie było cię tutaj.
<laughs> Ale Plaga cię, ale cię Plaga zrobił.
Bierz łap to, patrz, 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 plaga. Dobra.
Ej, on...
No.
Plaga, do kibelku dawaj, do
O!
No
kibelku!
No tak.
kibelku.
To ci nic nie da, Plagu.
To ci nic nie da.
Jak to nie?
Ja go
Ja mam tego skilka. Biegnij!
No cześć.
Ej, ej, o, słuchaj, po prostu on musi, musiał załatwić swoje sprawy, dlatego
Go,
Ej, może
kucnął.
Grażyna.
zjedzcie tutaj obiad na tle, na łonie natury jakiś.
No właśnie, dobry pomysł.
Zaproś, zaproś Jasona na obiad.
Nie przekupisz mnie obiadem.
Jason?
<laughs>
Jason, na obiad.
Wiem, że widać mi
Jason!
Mama woła na obiad.
żebra, ale bez przesady. Chodź tak.
Jason, wracaj do domu.
Chodź.
Jason Srayson!
Mamusia woła.
Mamusia woła na obiad, wracaj, Jason. <laughs>
O nie!
Nie!
Daj mi spokój!
Dawaj, zrób z nim coś wspaniałego!
Zrób mu coś fajnego.
Daj mi spokój!
Zrób mu...
Nie wiem, co mogę mu zrobić fajnego. Utopić się mogę?
Nie
Nie wiem właśnie,
Nie możesz.
możesz, nie zgadzam się!
zobacz.
Nie mogę. Aaaa!
I uciekł.
Utop go teraz!
<laughs>
Teraz go utop. To się nie, nie uda, panie ten.
Nie!
To się nie uda, panie Plago, wiesz o
Zdąży, zdąży.
Nie dogonię go!
tym.
Nie dogoniłem go!
O! Uciekaj, głupia!
<laughs> Joki!
<laughs> Jaka spanikowana laseczka, nie?
No.
Idzie za tą Jason, uciekaj lepiej szybciej.
Trzy, trzy. To jest jogging taki spokojny.
Niezapomniane przeżycie do końca życia.
Siu, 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 siu.
No. No, no.
No.
<laughs> Będzie tak biegać.
Cześć!
Jaki horror, nie?
Jaki horror, nie?
Cześć!
Biegają po lesie, nie?
<laughs>
Tak wiesz.
Ale czemu się o nic nie potykasz?
Będzie ci tak biegać.
W horrorach z lat osiemdziesiątych laska potykała się o wszystko.
Bo nie sprintuję. Na sprincie się potyka.
No w sumie tak, to jest, to jest...
Nawet o własne nogi.
Właśnie! Za dużą inteligencję ma chyba!
<laughs>
No!
Ogarnia! Lewa, prawa, lewa,
O,
O nie,
prawa.
potknęła się, potknęła się.
moja noga, bo się chyba się pod...
Wie co to jest kamień, wie co to kamień, nie?
No możesz tutaj wracać, nie, no.
Nie. Nie.
Potyknięcia malutkie.
Nie.
Potyknięcia, no.
<laughs> Tak będziemy się ganiać, kurwa.
Nie. Nie.
W końcu cię złapię spokojnie.
Nie.
Jebnij, jebnij mu latarką.
Jep.
Uciekaj, póki możesz.
O właśnie, oświetl mnie latarką, ty! Może to można robić.
O, latarka.
Właśnie, może można.
Ja w ogóle nie używałem
Woo!
No.
tej latarki, szczerze mówiąc.
Go! Go, Grażyna!
Chyba się pojawi przed tobą, coś czuję. No.
E! Kurde!
Nie.
Ej, widzisz, to jest właśnie O P, kurczę, strasznie to. Jak on robi zwrot, tak, zwrotkę.
O Jezu!
Ale to możesz zaraz atakować po tej zwrotce. Tej.
Nie, to nie jest tak łatwe.
Ty tam wchodzisz.
Skakuj, Grażyna!
Niewiarygodne.
Gdzie ty tam wchodzisz?
O Boże.
O nie, o nie!
Dobra, Plagus, wzywaj pomoc, szybko!
Boing!
Wzywam pomoc!
Boing!
Halo! Pomocy!
Ej, tylko zamknij się od środka. Zamknij drzwi, może zamknąć je, przytrzymując.
Pyk.
O.
Na kluczyk.
O, teraz już masz z głowy.
Przecież go tu nie ma.
Ej, schowaj się do szafy!
<laughs> O nie!
Nie!
Aha.
Nic mi nie będzie.
Ale jak zwykle, co nie, plaga, taktyczne zagranie.
Ja, dobrze.
<laughs> Taktyczne zagranie, nie? Twarzą o ziemię, tak.
O Jezu, dwie minuty mi zostały.
O, dwie minuty mam na ucieczkę.
A nie widzę tego czasu.
To mi zostały dwie minuty.
A tobie?
Jak to tobie?
E, to
O.
No.
luz.
A nie, to chyba na
O, trzeba było się
Się, bawi
ucieczkę
nie bawić.
się bawiłem z tobą, to mam.
zostało. A to nie jest tak, że na ucieczkę?
Nie.
Złap go!
Okej.
I tak, nie wiem, czy on się nie znajdzie teraz.
Nie no, chyba na ucieczkę tak mi się wydaje, ale
Okay.
No właśnie, mi też się wydaje, że na ucieczkę.
to...
Nie, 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 raczej nie.
To raczej tak, raczej to, to, to raczej temu, Plagusie zostało
Raczej nie.
Może dzień się zrobi i wiesz, i on już nie może mnie zabić.
minuty.
A.
Oj.
O!
Nawet nie widziałem, skąd przyszedłeś.
Wow!
Jest!
Ale na kibelku cię wytegował.
Głowa w kiblu!
Jest!
A mówiłem, wstrzymaj oddech?
Ej, głowę w kiblu ma faktycznie.
To nie.
Jest!
O nie.
Nie.
My oddaj, i
Jest!
No,
co teraz klockiem się zadławiłeś?
Mommy has a reward for you.
no nieźle.
Come home.
Wszystkich zabiłem.
Mm-mm. Nie
Mm.
Chyba tym akcentem będziemy mogli zakończyć, co nie?
podobało mi się.
No, chyba
Tak, ten epicki
Tak, dobra.
tak.
odcinek
<laughs>
Chyba
najdłuższy.
Tak jest, także tym symbolicznym akcentem kończymy, tak.
tak.
Bardzo symbolicznie.
Mamusia dumna.
Zobaczymy jeszcze, co powie swojej matce. To co zawsze.
Mama się cieszy.
Mamo?
Mamo, kiedy obiad?
<laughs> Mogę obiad, już głodny jestem, nie?
O nie.
<laughs>
O rany.
Oh yeah.
No nieźle, muszę
Co, co dostanę?
You die.
przyznać. You die.
You killed cztery na cztery. <laughs> Yeah.
Ja zginąłem.
Poczekaj, jakbyśmy, jakbyśmy się zebrali siedmioosobową ekipą, to już by nie było tak
Ej, właśnie,
O
łatwo.
musimy, ze Ej,
gdzie?
No, to byłoby chyba ten.
musimy jeszcze zebrać jakiegoś diabeła i innych, co nie?
Koniecznie,
No.
No.
koniecznie. Ale nie,
Trzeba
Dobra.
to, ale to wtedy już tym pierwszym Jasonem musi być.
szybko to ogarnąć. No, tym pierwszym wtedy.
Kto, kto nie miał...
Tak.
Dobra, tym akcentem kończymy.
Kończymy.
No,
Elo, elo.
Elo, elo!
trzymajcie się.